Fender Telecaster, czyli absolutnie fantastyczna rzecz, fantastyczna gitara, nie tylko dźwiękiem szyjąca, ale także artystyczna, bo pomalowana. Taka gitara pojawiła się u nas na 21. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i się zaczęło. Bardzo, bardzo dziękujemy artystom, którzy tworzą takie wiosełko, jedne, jedyne w swoim rodzaju i powstało następne.
Cieszymy się, że Jurek się w to zaangażował, że mamy pełne jego wsparcie. No i co mi pozostaje powiedzieć? Czekamy na Woodstock i czekamy, jak ta gitara zagra. Bardzo nas ucieszyło to, że poza autografami na gitarze będą właśnie muzycy na niej grali.
Widziałem po prostu pierwszy projekt, który był przedstawiony na orkiestrze u Jurka Owsiaka i tam już byłem zaskoczony właśnie całą tą, jakby tą gitarą, która została pomalowana przez Szymona. Muzycy, którzy się tam pojawili, no mówię, kurde, super sprawa, naprawdę. Ale nie sądziłem, że to w ogóle się jeszcze raz powtórzy. Myślałem, że to jest jakiś taki jednorazowy wyskok i to wszystko.
Podobasz się sobie na tej gitarze?
Oczywiście, kurczę, no jakby inaczej. <laughs> Tak.
Ale nie, tak serio, podobizna prawie jak ze zdjęcia.
No podobizna jak ze zdjęcia, oczywiście, że tak. No mała konsultacja ze Szymonem i już jest wszystko okej, w porządku.
Opowiem wam przypowiastkę o dwóch Szymonach. Uwaga, tańcowały dwa Szymony, jeden blondyn, drugi rudy. Jak ten blondyn zaczął krążyć, to ten rudy poszedł do domu, bo się zmęczył. <laughs> Jest to, słuchajcie, opowieść o naprawdę wspaniałym projekcie, który został wymyślony i jest tworzony przez Szymona Chwalisza i Szymona Marszałkowskiego przy patronacie Jurka Owsiaka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Powstaje bardzo, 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 naprawdę bardzo na skalę światową unikatowa gitara, na której znajdą się portrety bardzo znanych polskich muzyków, a uwaga, również muzyków ze świata. Ja naprawdę mam wielką przyjemność, wielki zaszczyt uczestniczyć w tym projekcie i zagram na tej gitarze na Woodstocku, tak jak również inni muzycy na Woodstocku na tej gitarze zagrają.
Widzisz, że na Telecasterze mieliśmy ten ból, bo Jura. Kasia bęben jak nagrywali wersję gitary.
To jest takie autentyczne, nie? Że ja pamiętam, jak tu w Ostrzeszowie chyba graliście z 4 lata temu, 3 albo 4 lata temu. Tak od strony specjalisty, co trzeba zrobić, żeby tchnąć w tą gitarę takiego ducha muzycznego?
Znaczy ducha muzycznego to zawsze, że tak powiem, duch muzyczny jest zawsze z muzykiem, więc on wydobywa z niego, z instrumentu dźwięki. Natomiast no, ja tu od strony technicznej, no, tak jak widać, gitara jest, można powiedzieć, goła, więc muszę wszystko zamontować od przetworników po struny i różne inne rzeczy, żeby ona, że tak powiem, żeby ten muzyk, który na niej będzie grał, tchnął w nią to życie muzyczne i tchnął w nią coś specjalnego.
Zapraszam, abyśmy zwrócili na to uwagę. Zapraszam całą ekipę z Ostrzeszowa, aby na przystanku Woodstock zbierała podpisy, aby miała możliwość, bo zrobimy wszystko, aby taką możliwość miała, żeby artyści z całego świata złożyli podpisy na wiośle, które będzie kolejnym wiosłem do licytacji. Wielkie dzięki, ukłony za taki pomysł, no i szacunek, ponieważ sam maluję, sam rysuję, sam robię grafikę i potrafię docenić to, co jest stworzone przez artystów. To jest na 100% zrobione fenomenalnie. Absolutnie dobrze, niełatwo się takie rzeczy tworzy, niełatwo się robi coś takiego, co będzie gładkie, ponieważ to nie jest malarstwo sztalugowe, farba nie może odstawać, musi być gładziutko na całym wiosełku, a oni właśnie to uczynili, czyli są perfekcjonistami, za co bardzo dziękujemy. Ostrzeszów, ściskamy Was bardzo mocno, czekamy na Wasze wiosło, czekamy na Waszą aktywność i będziemy o Was naprawdę dużo mówili. Dziękujemy Wam bardzo, bardzo, bardzo mocno i podziękowanie dla Gostka, który wylicytował gitarę, kupił następną po to tylko, aby na niej złożyć artystyczne wizerunki i dalej ją puścić na licytację. Szykuje się naprawdę fantastyczne dzieło. Pozdrawiam, cześć, siema.